Cześć, witam Was wszystkim, a szczególnie w moim nowym programie. <clears throat> Zobaczcie w tytule. Dobrze. Zaprosimy w takim razie moją siostrę Biankę i opowie nam trochę o pet shopach swoich. Na przykład jak dostała te trzy pet shopy w paczce. Dobrze. Prosimy Cię, Bianka. <clears throat>
Witajcie, jestem Bianka. No to...
No powiedz coś o pet shopach swoich.
No dwa są jakby trochę zniszczone, bo jeden odpadły mu uszy, a drugi nie ma ogonu. No ale to też się liczy, tak? Można do horrorów dawać.
<clears throat> Tak, masz rację.
Do zombie.
A teraz nam opowiedz o jakichś ładnych, na przykład o tych trzech pet shopach. Gdzie znalazłaś i tak dalej.
Te trzy pet shopy znalazłam na tablicach.
Tak, na tablicy P.
Na tablicy.pl, tam są bardzo tanie pet shopy. Kupiłam je, numerek 31. Ten biały się nazywa... Czekaj. Ta biała...
Nie.
Wiem, tylko ta biała szerszyla nazywa się Śnieżynka, a tą surykatkę nazwałam... No nie wiem. Nawet zapomniałam imię.
Nel chyba nazwała się, Nel.
Jaka Nel? Jessie. No tak, nazywa się Jessie, a ta brązowa Lady.
Ale ty po prostu gadasz, to jeszcze nie musisz wysłowić.
No bo słuchaj, nawet nie prowadziłam tego.
No i
Nawet nie próbowaliśmy tego. Nie rób.
cóż, teraz opowiem coś o swoich pet shopach. Na przykład jak o moi.
Ja jeszcze nie skończyłam. A mam fajnego końca.
<laughs> No dalej.
My szyjemy kreacje dla wszelkich pet shopów. Mamy ich bardzo dużo. Nawet nie wiem ile.
Ja mam tak, ja mam 70 chyba 5.
A skąd możesz wiedzieć? Na przykład mogłam ci się zgubić i co?
Nie, nie zgubiłem się. Mam 75, a ty masz 76 i tyle.
A założę się. No, o jeden więcej!
No i...
O, mama.
Ale mam ładniejszego, bo mam...
A magnes.
Teraz coś opowiem. O mojej Mirandzie na pewno już widzieli niektórzy film Pokój Mirandy. Specjalnie go zrobiłam, żeby mieszkała, gdzie robiliśmy byśmy filmy. Jak chcecie, to możecie go zobaczyć, więc idzie ze mną Bianka zobaczyć.
Bardzo chętnie.
No, więc pokażę pokój Mirandy. Proszę za mną.
A!
On jest akurat na biurku. Tylko trzeba go gdzieś dać. Albo oświecimy lampkę.
Już tylko mam mały problemik. Chwilę. Jest taki problem,
Bianka oświeci reflektory. Właśnie tu.
ojej.
Dobra, zamknij się już. Cały czas gada. No, czekajcie może.
To jest pokój Mirandy.
Tak.
Tu ma taki ładny kocyk. Tu ma ręcznie robioną szafę, można otwierać, zamykać.
Tam są ciuchy podobno. Są ciuchy.
Tu ma łóżko z mleka szkolnego. A tu ma takie biurko z paczki od tabletek. Tu ma książki i laptopa.
No, a tutaj są zrobione dekoracje z guzików.
A tutaj od takiego pieska po prostu wycięto takie serduszko i te wszelkie nalepki.
I plakat. Dobra, to przechodzimy do naszego studia. To wszystko powiedzieliśmy o Mirandzie w naszym pierwszym odcinku. To chyba będzie na wszystko. W drugim odcinku, no możecie ją, nie wiem, w drugim odcinku jeszcze, wiem, w drugim odcinku nie wiem co jeszcze, wymyślę coś, jakiś temat i ej, no przestań, kurde.
Kolczyk ci odpadł. <laughs> Ale kolczyk ci zwisa.
No i to. W drugim odcinku pomyślę, co będzie. Wymyślę temat i jak najszybciej, wiecie, zrobię drugi odcinek. Więc na razie, pa!